Czasami zdarza mi się słyszeć gdzieś piosenkę i dany utwór mi się naprawdę podoba, ale kompletnie nie mam pojęcia, kto go wykonuje. Kiedyś można było próbować wyłapać tekst ze słuchu, wpisać go w Google i liczyć na to, że uda nam się znaleźć daną piosenkę, ale z czasem pojawiły się aplikacje mobilne takie jak Shazam albo SoundHound, które pozwalają identyfikować piosenki z poziomu smartfona w ciągu kilku sekund. I dzisiaj skupimy się właśnie na tych dwóch aplikacjach, porównamy, jak sprawdzają się w praktyce i być może odpowiemy na pytanie, która z nich jest lepsza. Zapraszam. W dwa tysiące trzynastym roku y, wpadłem na pomysł porównania tych dwóch aplikacji y, w artykule na antyapps i muszę Wam powiedzieć, że spotkał się on z naprawdę dużym odzewem, bo okazało się, że ludzie faktycznie korzystają z tych aplikacji i sami zastanawiają się, która z nich wypada lepiej. Każdy ma jakieś swoje typy, podparte oczywiście swoimi doświadczeniami. Minęło od tego czasu sześć lat i wydaje mi się, że sześć lat to jest kupa czasu, jeśli chodzi o aplikacje mobilne, które cały czas są rozwijane. Przez ten czas Shazama przejęło Apple, co myślę jest tutaj dosyć istotne w dalszym rozwoju tej aplikacji. No i pomyślałem, że warto byłoby jeszcze raz wykonać ten test i sprawdzić, jak te aplikacje po latach sprawdzają się i która z nich jest lepsza. Wtedy wygrał Shazam. Czy tak będzie i tym razem? Zaraz się przekonamy. Wygląd aplikacji to jest oczywiście kwestia subiektywna. Mnie nieco bardziej przekonuje Shazam, tym bardziej, że odkąd Apple zajmuje się rozwojem tej aplikacji, ona coraz bardziej upodabnia się na przykład do Apple Music i w ogóle do tego całego apple'owskiego ekosystemu. Myślę, że to wszystko wygląda tu bardziej intuicyjnie, natomiast jest jedna rzecz, która przekonuje mnie bardziej w SoundHoundzie, mianowicie to, że po rozpoznaniu utworu od razu widzimy jego tekst. W przypadku Shazama trzeba kliknąć y, odpowiednią ikonkę i dopiero przejść do tekstu. Także mały plusik y, na korzyść SoundHounda, ale całościowo jednak wydaje mi się, że tutaj w tej kategorii prowadzi Shazam. Skoro już jesteśmy y, przy kwestii tekstów, to warto zauważyć, że obie aplikacje na przestrzeni ostatnich lat mocno rozwinęły się tutaj y, w tym kierunku. To już nie jest tak, że Shazam i SoundHound to tylko rozpoznawanie muzyki, to już również bazy tekstów utworów, czyli na przykład zastępstwo dla aplikacji Genius, która no, jest jedną z popularniejszych platform agregujących teksty piosenek. W obu aplikacjach, i w Shazamie, i w SoundHoundzie, mamy coś takiego, że w czasie rzeczywistym dany fragment utworu, który leci w tle, jest podświetlany na tekście. Przydatne na przykład, jeżeli chcecie sobie zorganizować domowe karaoke. Obie aplikacje mocno rozwinęły się również pod kątem takich narzędzi, które pozwalają nam poznawać nową muzykę. W obu przypadkach, i w Shazamie, i w SoundHoundzie, są playlisty, które pozwalają sprawdzić, jakie piosenki są najczęściej wyszukiwane.
I tutaj nie jest już to skonstruowane tylko tak, że sprawdzamy sobie to na przykład dla konkretnego kraju, tylko możemy sprawdzić dla konkretnych miast, więc no, robi nam się z tego naprawdę dużo różnych playlist, na których możemy takie rzeczy sprawdzać. Bardziej podoba mi się to w Shazamie, to jest bardziej intuicyjne, bardziej logicznie poukładane. W Soundhoundzie jedna playlista, na przykład w tej chwili najlepsze piosenki ostatniej dekady, te najczęściej wyszukiwane znajdziemy w głównym ekranie, będzie taki baner mały. W historii znajdziemy te playlisty geolokalizacyjne, a z kolei w zakładce teksty będą ostatnie, najpopularniejsze playlisty, więc mamy tutaj taki chaos i w przypadku Shazama to zostało rozwiązane znacznie lepiej. Obie aplikacje posiadają też bardzo fajną funkcję, z której sam często korzystam, czyli możliwość synchronizacji em, rozpoznanego utworu z dedykowaną playlistą na Spotify. Znaczy w moim przypadku jest to Spotify, aplikacja współpracuje też z Apple Music. E, polega to na tym, że po zidentyfikowaniu piosenki ona jest automatycznie przenoszona na playlistę e, w naszym serwisie streamingowym. Także nie musimy już później wracać do Shazama bądź do Soundhounda, tylko włączamy sobie Spotify, kiedy mamy czas odsłuchać zidentyfikowany utwór i puszczamy sobie bezpośrednio z playlisty. Obie aplikacje oferują te funkcje i tutaj w tej kategorii to jest właściwie remis. Testy rozpoznawania utworów, które za chwilę zobaczycie, przeprowadzane były na darmowych wersjach aplikacji, ale trzeba tutaj zaznaczyć, że jeszcze do niedawna i Shazam, i SoundHound dostępne były też w płatnych wariantach. Chodziło przede wszystkim o to, żeby pozbyć się reklam. Sytuacja zmieniła się, kiedy Apple przejęło Shazama, bo Apple powiedziało, że ono usunie te reklamy z Shazama, no i słowa dotrzymało. W tej chwili Shazam, darmowy Shazam, dostępny jest bez reklam. Wcześniej mieliśmy Shazama Encore i dopiero za trzynaście złotych mogliśmy te reklamy całkowicie usunąć. W przypadku Soundhounda cały czas mamy tam reklamy. Wersja SoundHound Infinity, czyli ta płatna, kosztuje trzydzieści dwa złote. No i tutaj wciąż, jeżeli nie chcemy reklam, musimy zapłacić. Także no, Shazam w tej kategorii zdecydowanie wygrywa. No i tu dochodzimy do tego, na co pewnie większość osób czeka, czyli testu tego, jak SoundHound i Shazam radzą sobie z identyfikowaniem utworów. Podobnie jak sześć lat temu wybrałem trzy miejsca, w których najczęściej sprawdzam za pomocą smartfona, kto wykonuje daną piosenkę. I to była kawiarnia, to był samochód i to było centrum handlowe. Sprawdźcie, jakie były efekty tego testu.
Byli tacy, co mogli pracować i chcieli, ale się nie nadawali. A ci, co się nadawali, i robić, to znowu nie chcieli robić tego nie, bo jednak był ten dylemat, kogo znaleźć. Z Polski byłem ja i było dosyć łatwo. Później po siedmiu nie było do Polski, myśleli które później cały Wracałem do Solanki, to Solanki z przyprawami. Ona robiła z swoimi przyprawami. To jest fajnie, tak przychodził, nie? I mówi, ja tam robię tam swoimi, nie? To fajnie. <laughs> To mi przynosił też nieraz tam jakieś kawałek dziczyzny.
Warto dodać, że w żadnym wypadku nie próbowałem tutaj specjalnie stawać na palcach i kierować smartfona w stronę głośnika, z którego leciała muzyka. Raczej te warunki były zawsze takie bardzo naturalne, czyli smartfon leżał albo na stole, albo po prostu trzymałem go w ręku. Dla porządku wyjaśnię też, na jakich urządzeniach testowałem Shazama i SoundHounda. To był iPhone sześć S i iPhone dziesięć. I test odbywał się w taki sposób, że najpierw testowany był na jednym urządzeniu, potem na drugim. I w Shazamie, i w SoundHoundzie, dzięki czemu mogliśmy uniknąć sytuacji, gdzie ktoś mógłby pomyśleć, że na przykład iPhone X ma lepszy mikrofon, więc lepiej sobie tutaj poradzi. Okazało się, że wszystkie te testy, które przeprowadziliśmy, jakby były wiarygodne, bo jeżeli coś nie działało na SoundHoundzie, to po prostu nie działało i na iPhone'ie sześć S, i na iPhone'ie dziesięć. I mam nadzieję, że algorytmy YouTube'a będą dla nas łaskawe i nie zablokują nam filmu z powodu piosenek, które pojawią się w tym odcinku.
Będziesz chora znowu.
Ostatni test to było nucenie i śpiewanie. I przepraszam Was za to, co za chwilę usłyszycie, ale jakoś musiałem to sprawdzić.
Tu, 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 tu. Tu, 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 ta-ra-ra-na-na, ta-da-ra-da-da-da, ta-da-mi, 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 i, i. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Super.
Jak mogliście zobaczyć, no Shazam znowu poradził sobie lepiej. Tak samo jak w tym teście, który przeprowadzałem sześć lat temu, to identyfikowanie piosenek jest znacznie trafniejsze. Warto też zauważyć, że Shazam znacznie szybciej identyfikuje te utwory. Tutaj mieliśmy tą samą prędkość internetu, więc wygląda na to, że Shazam w czasie rzeczywistym nagrywa i od razu wysyła, a w przypadku SoundHounda musi najpierw nagrać, a dopiero potem wysłać. Także tutaj na pewno Shazam znacznie lepiej wypadł w naszym teście, ale zastanawiam się, czemu w Shazamie nikt wciąż nie wpadł na to, żeby w aplikacji pojawiła się ta funkcja rozpoznawania muzyki po nuceniu bądź śpiewaniu. Bo SoundHound radzi sobie z tym naprawdę dobrze, a Shazam w ogóle nie rozpoznaje w ten sposób utworów. Wydaje mi się, że gdyby Shazam został rozwinięty o tą funkcję, to naprawdę jakby ta różnica między aplikacjami byłaby już tak widoczna, że w stu procentach mógłbym wszystkim polecić Shazama. Na ten moment to jest jednak wciąż takie siedemdziesiąt do trzydziestu na korzyść Shazama, ale jestem ciekaw, co Wy na ten temat sądzicie, jakie macie doświadczenie z tymi aplikacjami. Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Kamilowi za pomoc przy realizacji tego odcinka, a Was zapraszam na kolejne odsłony naszego cyklu o aplikacjach mobilnych na AntywebTV. Do zobaczenia.